Z Lublina wyruszyliśmy do Okuninki, zwanej perłą turystyczną Pojezierza Łęczyńsko-Włodawskiego. Ta miejscowość swoją sławę zawdzięcza położeniu nad Jeziorem Białym w północno-wschodniej części województwa lubelskiego, niedaleko granicy polsko-białoruskiej. Sama Okuninka prawdopodobnie swoją nazwę wywodzi od okoni żyjących w Jeziorze Białym, które zwane były tutaj okami. Jezioro jest wspaniałe, znakomicie przygotowane na przyjęcie tysięcy turystów. Głębokość ponad 30 metrów, powierzchnia ponad 100 hektarów. Można tu uprawiać sporty wodne, można w wolnym czasie wyprawiać się na wycieczki piesze, rowerowe lub konne. Można także oczywiście zwiedzać. A turystom bazę noclegową zapewniają liczne pensjonaty, domki kempingowe oraz kwatery agroturystyczne. Jakie atrakcje czekają nas tutaj nad Jeziorem Białym? Możemy płynąć motorówką, możemy sobie siąść na takiego bananka.
Oczywiście, jak i wiele innych urządzeń doczepianych do motorówki, typu kółka wodne, spadochron oraz skrzydło, które się cieszy wielkim zainteresowaniem. Takie ogromne skrzydło, na którym siedzą trzy osoby, one praktycznie w powietrzu leci.
Wszyscy turyści mają kapoki, więc gdyby taki upadek do wody się zdarzył, to nic złego się nie stanie.
Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś bez kapoka mógł płynąć na naszych sprzętach wodnych. Jest to podstawowa rzecz bezpieczeństwa.
I o tym pamiętamy. O tym pamiętamy.
Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie stwarza znakomite warunki do wypoczynku. Mamy tu nie tylko czystą wodę, świeże powietrze i znakomite zaplecze rekreacyjne, ale także możliwość odkrycia śladów przeszłości tych terenów. Ja teraz wybieram się do Włodawy, aby poznać niezwykłą historię tego miasta. Zaledwie 7 km od Okuninki położona jest Włodawa, największy ośrodek na Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim. Od wschodu granicę Włodawy stanowi granica państwa polskiego. Tu graniczymy z Białorusią. Od południa i zachodu mamy Sobiborski Park Krajobrazowy i Poleski Park Narodowy. Pierwsze wzmianki o Włodawie pochodzą z XIII wieku. Przez wieki miasto przechodziło z rąk do rąk, zmieniając właścicieli. I każdy z nich pozostawił tutaj kawałek swojego życia. Ślady tej historii, ślady tego życia widać niemalże na każdym kroku. Ja spróbuję poznać historię tego miasta. Umówiłam się w punkcie informacji turystycznej z panem Mieczysławem Tokarskim i on oprowadzi mnie po Włodawie. Panie Mieczysławie, Włodawa to bardzo niezwykłe miasto. W tym miejscu, w którym jesteśmy, urzeka przede wszystkim ten późnobarokowy i rzadko spotykany układ urbanistyczny. Czyli mamy takie centrum, z którego wychodzą promieniście drogi w różnych kierunkach.
Tak, zgadza się. Ten układ architektoniczny widoczny do dnia dzisiejszego zawdzięczamy przede wszystkim Czartoryskim, którzy tu byli właścicielami Włodawy w drugiej połowie XVIII wieku. Jesteśmy na rynku włodawskim. Wymiary tego rynku to 130 na 130 metrów.
Czyli bardzo precyzyjnie określone, bo to jest taki rodzaj czworoboku.
Tak, tak, około tak. I środek tego rynku zajmuje ewenement w skali europejskiej, bo tylko Sławuta na Ukrainie może się czymś takim pochwalić w dużo mniejszej skali, czyli tym czworobokiem, zespołem jatek i kramów pożydowskich. Z czworobokiem też związanych jest szereg legend, między innymi ta mówiąca, że w murach tego obiektu pojedynkował się Bohun z Wołodyjowskim.
W smugach deszczu, można powiedzieć.
Tak, tak.
Czy to się zdarzyło, naprawdę tego nie wiemy.
Trudno powiedzieć. Tak,
Chciałabym, żebyśmy zobaczyli przede wszystkim te pamiątki sakralne, czyli zespół klasztoru Paulinów, synagogę i cerkiew.
i to są zabytki, praktycznie zabytki z okresu tutaj, kiedy właścicielami byli Flemingowie, Czartoryscy. W tej chwili jest czynna, jest tu kilkanaście rodzin we Włodawie prawosławnych.
Tu mamy słynną włodawską cerkiew.
Tak, jesteśmy, Pani Małgosiu, w świątyni prawosławnej pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Cerkiew została wybudowana w latach 1892-95 od podstaw na fundamentach dawnej cerkwi grekokatolickiej. Jest to cerkiew już typowo ruska, na planie krzyża greckiego orientowana.
Kościół pod wezwaniem świętego Ludwika i klasztor Paulinów to chyba najcenniejsze zabytki Włodawy.
Tak, zgadza się, Pani Małgosiu. Otóż w 1692 roku Włodawę zakupuje Ludwik Pociej, wielki hetman litewski, od możnego rodu Leszczyńskich. I pierwszą rzeczą, którą wykonuje, to w roku 1698 sprowadza do Włodawy Paulinów.
I to ślubował na Jasnej Górze.
Była to rzadkość, ponieważ Włodawa od zarania dziejów znajdowała się w granicach najpierw książąt ruskich, a potem Wielkiego Księstwa Litewskiego. I było to pierwsze wejście Paulinów poza granice Rzeczpospolitej. Ludwik Pociej w trybie szybkim, bo w latach 1711-1717 buduje im piękny klasztor, widoczny tutaj. Jest to najstarszy obiekt we Włodawie murowany.
Odwiedzając Włodawę, trudno nie zajrzeć do Muzeum Pojezierza Łęczyńsko-Włodawskiego. Panie Marku, czy można powiedzieć, że ta ekspozycja to jest taka egzemplifikacja włodawskiej wsi? Z czego słynęła ta włodawska wieś? Mamy tutaj wspaniały warsztat tkacki, przepiękne tkaniny.
Bardzo szybko na myśl przychodzą właśnie wyroby tkackie, jeśli chodzi o ziemię włodawską, region włodawski. No podobnie te wszystkie rzeczy, które są związane tutaj ze specyfiką geograficzną, a więc jeziorami. No nie bez kozery nazwa geograficzna mówi jakby sama za siebie. Jesteśmy na Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim, w którym no, jezior jest wiele.
Mówił Pan tutaj o tym położeniu przy wschodniej obecnie granicy, ale przecież te kultury się tutaj mieszały na tych terenach, bo to nie tylko ta wschodnia kultura, ale także ludność żydowska, która przed wojną stanowiła znaczną część mieszkańców miasta i okolic.
Jesteśmy w końcu we Włodawie, takim typowym sztetle przedwojennym, w którym ten krajobraz kulturowy był nieco odmienny oczywiście niż teraz. To było, można powiedzieć, typowe miasteczko żydowskie, w którym mieszkali jeszcze prawosławni, mieszkali katolicy. Dzisiaj oczywiście losy historii to spowodowały To wygląda jakby zupełnie inaczej, no ale stanowi trwały krajobraz, to się odczytuje wszędzie.
Jezioro Białe oferuje nam szereg atrakcji. W ciągu dnia aktywny wypoczynek, pływanie, sporty wodne i zwiedzanie okolicy. A wieczorem leniwy odpoczynek na pomoście albo korzystanie z uroków nocnego życia. Ale każdy z nas musi wybrać to, co mu bardziej odpowiada. Jeżeli nie chcemy spędzić całego dnia nad jeziorem, możemy wybrać się na przykład na wyprawę rowerową wokół Okuninki i na całym Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim jest mnóstwo wspaniałych, malowniczo położonych tras rowerowych, a wokół wypożyczalnie, w których można wypożyczyć rowery dla dużych i małych turystów. Nie jest to taka łatwa trasa. Trzeba troszeczkę umiejętności.
Pod pana podjeżdżamy.
I tu może przystaniemy na chwilę. Panie Mieczysławie, miłośnicy turystyki rowerowej także poczują się tutaj na Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim jak ryba w wodzie. Potrzeba troszeczkę umiejętności, bo trasa nie jest łatwa, zwłaszcza te dukty leśne. Ale w którą stronę zmierza ta droga? Dokąd dojedziemy?
Tak, Pani Małgosiu, widzę, ma Pani rację, bo przyjechaliśmy ten odcinek szlakiem rowerowym z Włodawy przez Orchówek do Okuninki. Wjechaliśmy tutaj już na obszar Sobiborskiego Parku Krajobrazowego. Jesteśmy na tym szlaku centralnym, czerwonym rowerowym.
Dzisiejszy odcinek Okuninka w kierunku Woli Uhruskiej prowadzi.
Ile mniej więcej kilometrów mamy do przejechania?
Tak jest około 30 kilometrów.
Och, to ja nie wiem, czy ja dam radę. A jakiś krótszy?
Da pani na pewno. Trzy są warianty, między innymi wariant Włodawa, Okuninka, Wola Uhruska, to taki tutaj szlak regionalny. Następnie można też, jest szlak dłuższy, ten z Lublina do Woli Uhruskiej. On też tu praktycznie się na pewnym odcinku zazębia z tym dzisiejszym naszym szlakiem. I jeszcze jest taki regionalny, taki gminny szlak z Różanki przy strójstyk granic, czyli granica Białorusi styka się z ukraińską i tutaj nasza Polska, właśnie tutaj do Okuninki.
To spróbujemy chyba pojechać. Niech pan prowadzi.
No możemy.
Warto, będąc na Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim, odwiedzić nie tylko Włodawę, Jezioro Białe, ale także inne miejscowości, takie jak chociażby Adampol. Coś takiego wyjątkowego możemy zobaczyć w tym miejscu, ten piękny pałacyk myśliwski.
On pełnił rolę dwojaką, bo był budowany z myślą o myśliwych, którzy tutaj przyjeżdżali na polowania, ale po roku 1915 pełnił funkcję siedziby rodu Zamojskich. Połączony był z siedzibą Zamojskich w Różance duktem leśnym nazwanym na cześć Róży Zamojskiej duktem różanym. I myśliwi przyjeżdżali do pałacu, tutaj natomiast już sami mężczyźni w strojach odpowiednich, odpowiednio wyposażeni, przyjeżdżali tutaj, urządzali polowania na dziki, sarny, jelenie, daniele.